Czy twój oddech czasem staje się płytki, a myśli biegną szybciej niż możesz je dogonić? A gdyby tak na chwilę zwolnić i pozwolić sercu oraz oddechowi znaleźć wspólny rytm. Wdech, który tworzy przestrzeń i wydech, który miękko uwalnia napięcie. Jak spokojna fala, która kołysze ciało i układ nerwowy w stronę równowagi. Zapraszam Cię do praktyki oddechu koherentnego, łagodnej, naukowej i pełnej troski. Takiej, w której nic nie musisz. Wystarczy oddychać w swoim tempie i wracać do siebie. Posłuchaj pełnej praktyki na YouTube i zasubskrybuj AfirmujTO, jeśli chcesz wspierać swój spokój każdego dnia.